Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak samodzielnie możecie wykonać makijaż do sesji zdjęciowej. Rodzinna, studyjna, kobieca, ciążowa, bez względu na to, na jaki rodzaj sesji się wybieracie, dobrze wykonany makijaż to bardzo ważny element całej układanki. Tak ważny, że nieumiejętnie wykonany może zniweczyć cały efekt, a fotografowi dołożyć pracy w postprodukcji. Wiem, że nie każda z Was planuje skorzystać z usług profesjonalisty, dlatego w tym odcinku pokażę Wam, jak wykonać makijaż z uwzględnieniem kilku ważnych trików, abyście wyglądały na zdjęciach fenomenalnie. To co? Zaczynamy? Dziś zaczniemy od makijażu oczu. Ja już wcześniej przygotowałam tutaj Karolinie skórę, przygotowałam dekolt, na twarz nałożyłam krem, na dekolt nałożyłam rozświetlający produkt z Eveline. Jak przygotować skórę dekoltu do sesji zdjęciowej możecie zobaczyć w odcinku, który tutaj się pojawia. Ok, zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy od makijażu oczu. Karolina ma zrobione rzęsy, więc to nam przyspieszy troszeczkę cały proces. Pokażę Wam później też, bo dużo pań, które nosi rzęsy przedłużane, boryka się z tym problemem, że jak wykonają makijaż oczu, to później te rzęsy przestają już być takie czarne i są takie lekko oprószone cieniami. Zmywając po prostu to wodą czy płynem, nie uzyskamy tego efektu takich właśnie mocno czarnych rzęs. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobić, żeby one były cały czas takie intensywne, a jaki jest efekt finalny tego makijażu i sesji zdjęciowej, na którą dzisiaj Karolinę przygotowuję, zobaczycie na samym końcu odcinka. Lekko przeczesałam rzęsy. Następnie będę przygotowywać powiekę. Do tego potrzebna mi będzie gąbeczka i korektor w naturalnym odcieniu. Na całą powiekę aplikuję korektor, niedużą ilość i wszystko wtłaczam gąbeczką. Uważam na rzęsy. Możecie do tego użyć takiej mniejszej, bardziej precyzyjnej gąbeczki lub pędzelka. Dolną powieką zajmiemy się tak bardziej intensywnie później. Na razie tylko lekko wyrównuję koloryt. Ok, teraz wszystko przypudruję i nałożę jasny bazowy cień. Możecie użyć pudru sypkiego lub w kamieniu. Czas na bazowy cień i płaski pędzelek. Ma być to jasny cień w kolorze skóry lub delikatnie jaśniejszy, w odcieniach różu lub beżu.
Pędzelek, czarny cień i będziemy wyrysowywać kreskę. Dzisiejsza kreska będzie taka troszeczkę mocniejsza, bardziej wyciągnięta, ale jeżeli zależy Wam na takim delikatniejszym efekcie, odsyłam Was do filmu o tym, jak najszybszy sposób na wyrysowanie kreski, który jest dostępny na moim kanale. Nabieram czarnego cienia na płaski pędzelek, niedużą ilość. Patrzymy na wprost i teraz od kącika oka rysujemy taki stempel pędzelkiem. Prostą kreskę. Przesuwamy ten zewnętrzny kącik dalej i teraz będziemy kreskę wyrysowywać dalej. Robimy to w ten sposób. Nabieramy oczywiście cienia na pędzelek. Przykładamy pędzelek do linii wodnej. Następnie ten sam kąt przekładamy na koniec tego naszego stempla i rysujemy. Mamy gotową ramę. Teraz wystarczy to wypełnić. Jak będziecie wykonywały to w domu i nie będziecie miały jeszcze wytuszowanych czy przyklejonych rzęs, ta kreska wyda się taka naprawdę aż teatralna, bardzo mocna. Ale pamiętajcie o tym, że jak wytuszujemy rzęsy, ten efekt już wtedy będzie spójny. I rozcieramy trochę w górę. Teraz ciemnobrązowym cieniem delikatnie będę rozcierała granice. Czas na rozświetlenie powieki. Od wewnętrznego kącika będę nakładała taki jasno-różowy, błyszczący puder. A na środek powieki nałożę taki mocno złoty. Następnie tutaj przy zewnętrznym kąciku, przy linii rzęs wzmocnię efekt kreski linerem. I teraz złoty. Będę aplikowała go palcem na środek powieki. Teraz podkreślę załamanie powieki bronzerem z takimi złotymi drobinkami. Linerem podkreślam zewnętrzny kącik, tutaj tylko jak najbliżej nasady rzęs. Tutaj po prostu przy zewnętrznym kąciku tą kreskę zostawiam taką i zaraz będziemy to czyścić płynem micelarnym, aby była ta przestrzeń taka ładna i równo odcięta i wtedy przejdziemy do makijażu twarzy. Tylko tutaj ten koniec. Otwórz proszę oko i zobaczcie, jak to wzmocniło spojrzenie. Możecie też to zrobić czarną kredką lub jeszcze dołożyć czarnego cienia.
Mówiłam o tym na początku, ale ponieważ tutaj nie ma takiej potrzeby, to pominęłam niechcący ten etap, ale opowiem Wam o tym. Jeżeli będzie sytuacja, że na przykład czy brokat, czy jakiś cień osypie Wam się na rzęsy, to wtedy zróbcie w ten sposób. Weźcie czysty pędzelek, spsikajcie go tonikiem, mgiełką, czymkolwiek, żeby było mokre. Nałóżcie na to trochę czarnego cienia i w ten sposób przetrzyjcie rzęsy. One wtedy zrobią się znowu takie intensywniejsze. Ok, czyli docieramy drugie oko i przejdziemy do makijażu twarzy. Teraz podkład, użyję podkładu rozświetlającego i nawilżającego w odcieniu 21. Najpierw pędzelkiem, a następnie będę wtłaczać go gąbeczką. Ten odcień zaraz ładnie stopi się ze skórą. Podkład już jest nałożony. Teraz, żeby rozjaśnić wybrane partie, użyję tego samego podkładu, tylko w jaśniejszym odcieniu, czyli odcieniu 13. Nałożyłam go już na okolice oka, teraz nałożę go z drugiej strony i na środek czoła. Teraz kremowy róż. Będę aplikować go dłońmi na szczyt kości policzkowych. Tutaj taki bardzo świeży efekt. Ma bardzo kremową konsystencję. Delikatnie na środek nosa. Jeszcze tego nie próbowałam, co aż u mnie dziwne, bo już któryś raz maluję tym różem, a jeszcze nie próbowałam go na ustach, więc no zobaczymy, może dzisiaj, może nie, bo mam trochę inny plan na usta, zobaczymy jak będzie. Jak nie, to na pewno w kolejnym filmie. Twarz zostawię nieprzypudrowaną, jedynie okolice oka delikatnie zmatowię i wygładzę pudrem do tego przeznaczonym z Paese. Ten puder jest tak drobno zmielony, że daje taki piękny efekt bluru i wygładzenia, szczególnie na zdjęciach. No przepięknie to wygląda. Teraz przetuszuję dolne rzęsy, ale wcześniej linię wodną podkreślę kredką w beżowym odcieniu, to jest kredka od Golden Rose, żeby optycznie jeszcze powiększyć oko. Tuszuję rzęsy i wracam do Was za chwilę. Przejdziemy do ust. Usta obrysowuję konturówką w takim brązowym odcieniu, to jest ósemka z Lovely. Obrysowuję oczywiście cały kontur, delikatnie wypełniam brzegi. Na środek nałożymy błyszczyk rozświetlający od Eveline. Jeżeli chodzi o makijaż do zdjęć, to jest naprawdę mój ulubiony zestaw. Tak prezentuje się efekt finalny, a teraz zaczynamy sesję zdjęciową. Zobaczcie, jakie są jej efekty.
Mam nadzieję, że efekt sesji Wam się podobał. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, dajcie proszę kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dzięki czemu ten materiał trafi do większej ilości osób, a ja będę mogła tworzyć dla Was jeszcze więcej treści. Jeżeli macie pytania, zadawajcie je w komentarzach. Dbajcie o siebie.